Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam. A to jest kolejny odcinek serii God of War Ragnarok, zadania poboczne. W tym odcinku znajdujemy się na tych terenach, proszę Państwa, i chcemy odkryć zaginiony skarb. Tak, to jest cel naszego zadania. Wcześniej tu nie mogliśmy dotrzeć. O kurde, już to taki.
Mów, duchu.
Czy to... Ojcze, nie widzę cię. Byłem zbyt wolny. Wybacz, że cię opuściłem.
Twój ojciec nie żyje.
Co? Jak to?
Udał się na poszukiwanie drugiego skarbu samemu, by cię nie narażać.
Jak widać, chcąc ochronić siebie nawzajem, każdy z was przybył na inną wyspę i...
Byłem taki głupi. Ale dziękuję za wieści. Może teraz będziemy mogli znów się zobaczyć.
To okropne.
Chcąc ochronić się nawzajem, obaj zginęli. To cenna lekcja.
Co teraz?
Zabierzemy skarb i wrócimy do ojca, żeby skończyć to, co ci dwaj zaczęli.
Po co?
Do tego koła nie dopływa woda.
O kurde. Zobaczcie, co tu za zejście, a tu ktoś lata jeszcze. Kto zna moje odcinki, ten wie, że ciężko mi zawsze było trafić. Kurde, tu możemy skałę na pewno rozwalić. O! Słuchajcie, a ja w pewnym momencie zastanawiałem się, jak dostać na tą wyspę. Czy my już strzelimy go? Chyba topór by był lepszy, ale czy ja trafię w niego, drodzy państwo? Wysłannik... No miałem wrażenie, że go trafiłem tutaj, ale wybaczcie. Jeszcze jedna próba, jak nie, idziemy robić zaginiony skarb. Będziemy pamiętali sobie, że tutaj jest ten wysłannik Odyna. No i widzicie, przez to, że powiedziałem, że nie chcę tu wracać, udało nam się to.
Na tej wyspie chyba coś jest.
Może ten skarb, o którym mówił duch?
Ale nas użarł w łapkę.
Przestań się wiercić.
<laughs> Wierci pięta.
Udało ci się, panie Kratosie. Wspaniałe osiągnięcie. Tylko tak dalej, a wkrótce będziesz ekspertem.
Świetnie, a co tu jeszcze?
Nie wiem, czy to było protekcjonalne, czy po prostu smutne.
Ja też.
Pył światów.
Moglibyśmy skorzystać z dźwigu, ale jest za wysoko.
Spoko loko, a co by go obniżyło, koleżanko moja? Czy to nam coś dało w tej chwili? Nie sądzę, drodzy państwo, nie sądzę. Mapa skarbów zdobyta. Okej, ale my nie chcemy teraz mapy skarbów. Dobra, tu możemy przejść jeszcze. Hmm. Ale co to nam dało, drodzy państwo? Obniżyliśmy sobie tu.
Brama jest opuszczona, ale musi już tak zostać.
No spoko, spoko. Tylko nie widzę, w co bym mógł tu trafić. Dobra, bo to sobie obniżymy. Ale ty, Frejo, co byś zrobiła z tym na moim miejscu? Jedyne co, możemy tu zostawić te...
Koło zębate. Widzisz? Łączy się z bramą.
No zarypiście, że koło zębate łączy się z bramą, Frejo. Ale ja nie mogę tu... To koło. No tak, tylko... Dobra, może... Aha, zobaczcie, to była taka łączona zagadka.
Ułatwi sprawę z kołem.
Zdecydowanie ułatwi. Tylko co to zmieniło dla nas, Frejo? To jest też pytanie.
Możemy zamrozić tu źródło. Ty, Frejo, zakładam, nie dasz rady sama zamrozić tego źródła. Jakbym ciebie, Frejo.
Załatwione.
I fruniemy do góry.
Pełzacz po lewej!
Kratosie! Jesteś cały?
Uwaga, za tobą!
Gdzie mają gniazdo?
Wróg za tobą, Kratosie!
Bracie, ten parszywiec za chwilę wybuchnie!
Niech wybucha. Czemu by nie? Kto mu broni? Czy to będzie ten skarb, drodzy państwo? Chyba tak.
Niezły łup. Teraz rozumiem, dlaczego tym dwóm tak na tym zależało. Powinniśmy przekazać duchowi ojca, co się stało z jego synem.
Szkoda, że do tego domku nie możemy wejść sobie, drodzy państwo. O kurde, tu tak możemy sobie pofrunąć? Bardzo ładnie. Dobra, berserkiem nie chcemy się zajmować w dzisiejszym odcinku. Zobaczmy, gdzie my mamy dotrzeć. Tutaj, tak? Zaginiony skarb. Dobra, będziemy musieli przepłynąć łódeczką sobie, e, bo tutaj żadnej bramy nie mamy. Może będzie jakaś ciekawa historia na łódce. Mimir albo Freja zagają.
Wracając do mojej historii. Ziemianin i jego poplecznicy przysięgli, że póki nie dostąpią oświecenia, będą stronić od kobiet i trunków. Głównie od kobiet. I łatwo przewidzieć, atmosfera szybko się popsuła. Nadeszła jesień, nastroje napięte, a mądrość nadal nie chciała zstąpić.
Nie no, tędy przejść nie przelezę, drodzy państwo, chyba że pod drogą. Portal otworzymy sobie.
Pewnego dnia obserwowałem pana na włościach i jego brata na polowaniu. Nad brzegiem rzeki spotkali damę, równie piękną jak te, które znali w przeszłości. Na razie tyle wystarczy.
Piękna historia, Mimirze. Coś miejscówka, jakbym tu już był. A, tu mamy szczelinę.
Masz go!
Panie Kratosie, widzę, że radzisz sobie doskonale.
Nie potrzebuję twojej zachęty.
O, o nie, uraziłem cię. O nie.
<laughs>
Chyba go uraziłem.
Dobre.
To chyba dobry moment, żeby odwiedzić ptaki na drzewie kruku.
To jest ten śmierdziel. Pamiętacie, jak walczyliśmy z nim? Pan Smrodek. I rak w piach.
Hmm, hmm, hmm. On będzie silny zdecydowanie. Czy my możemy sobie stąd przynieść kamyczek na niego? Chyba tak, nie? Spróbujmy tak zatem. Spaceruję sobie tu.
Bracie, cios tarczą! Prawej, bracie!
Widzę. Bym się wycofał na chwilę. Pięknie. Dobra, mamy jabłuszko i jedno leczonko, czemu nie? Trochę przeceniłem tego przeciwnika, ale zobaczcie, mieliśmy go prawie do piachu.
Wybuch.
Ostrożnie, bracie! Dostałeś bifrostem!
No nie, ten mały by mnie jeszcze załatwił. To by była pośmiechówka tutaj, drodzy państwo.
Tak sobie myślę. Gdzie po zniszczeniu Asgardu podzieją się Einherjerzy?
Valhalla istnieje zarówno w Asgardzie, jak i poza nim. Kto wie, co się z nim...
Musimy pamiętać, żeby u Lundy uzupełnić zapasy tak naprawdę przed następnym odcinkiem.
Pewnie znajdą sobie jakieś miejsce.
Bo teraz jabłuszko nas uratowało. Okej. Tu kojarzę tereny też. Tu musimy iść, tak? Dokładnie, tu jest zjawa.
Wróciłeś.
Wiemy, co z twoim synem.
O, proszę, mówcie.
Zginął, szukając drugiego skarbu. Nie wiedział, że wpadłeś na to samo.
Nie, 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 to moja wina.
Postąpił wbrew tobie.
Tak, bo tacy już są synowie. Powinienem był go zabrać. Wciąż byśmy żyli i bylibyśmy bogaci. Obaj.
Nie obwiniaj się. Zaznał spokoju.
Mimo wszystko dziękuję za pomoc. Poszukam go w Helheimie.
Dobrze, że im pomogliśmy.
Tak.
Atreus też by się ucieszył.
Tak.
Kratosie, potrafisz coś innego w dzisiejszym odcinku? Słuchajcie, mi by się żyćko generalnie przydało, drodzy państwo. Ciekawe, gdzie je byśmy mogli ogarnąć. Tak się zastanawiam. Czy to jest skrzynia, której nie otworzyliśmy jeszcze? Nie gadajcie. Na to wszystko wskazuje. Tylko czy ja tu widzę, drodzy państwo, na pierwszy rzut oka jakieś... Tu są znaki runiczne. To się wydaje do ogarnięcia. O, tylko jak? A więc tak, drodzy państwo. Ale to jest nadal jeden. Jeden. Rzekłbym pierwszy, bo od lewej, czyli drugi, kolejne muszą być bardziej schowane, jakoś ukryte tutaj.
Ukończono mapę skarbów, ale dziś sypię tymi.
Co to tak właściwie jest?
A cholipa wie, Frejo. Dobra, tu ten jeden był tak mocno widoczny. Czy widzimy tu jakiegoś innego? Ten smok też się dziwnie na nas patrzy. Hmm. Przepraszam państwa, ale to nie miało tak wyglądać, tylko tak. To nie przeleci tędy. Tędy też nie. A czemu to dalej się świeci? Czy to jakiś bug w grze? Czy to w ogóle nam w czymś pomogło? Nie, drodzy państwo, to niestety okazało się prostsze niż by się wydawało. Wystarczyło tu obejść i rypcnąć. Nie spodziewałem się tego. To taka podpucha z tym wodospadem jednym była, żebyśmy zostali wprowadzeni w błąd, a to miało zupełnie inaczej wyglądać. Krwistego miodu potrzebujemy pięć. To wiedzieliśmy. Dobra, ja myślę, drodzy Państwo, że w tym miejscu pożegnamy się. Jeżeli Wam się odcinek podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrybować kanału. A jeżeli Wam się nie podobało, to napiszcie w komentarzu, co było niefajnego. Cześć!